W dniu waszego święta, nasze drogie panie, życzymy wam,
Byście zawsze były naszym powietrzem.
Abyście zawsze były otwarte.
Żebyście zawsze miały przy sobie kaloryfer.
Żeby zawsze wasza waga była taka, jaką chcecie.
Żebyście zawsze były opiekuńcze.
Żebyście zawsze wychodziły zwycięsko.
Żeby wam nigdy wiatr w oczy nie wiał.
Abyście zawsze ważyły swoje słowa.
Żebyście zawsze były uśmiechnięte.
Żebyście zawsze nas rozumiały.
Aby wasze serca zawsze były rozgrzane.
Byście były niezłomne w swoich postanowieniach kobiecych.
Żebyście zawsze miały głowę pełną pomysłów.
Żeby każda impreza była dla was bezpieczna!
Życzą wam
Chłopaki z Simowskiej Paki!
Podsumowując, wszystkiego najlepszego.